Siemanko grubaski, Gruby CS2 z tej strony. Witam na grubym CSGO Skinsie, gdzie to gramy zawsze z kodem GRUBY, bo on daje nam 10% bonusu depozytu, 2 zł na start. I pamiętajcie też o tym, że macie do wygrania z moim kodem SKINKI. Mianowicie wystarczy wpłacić minimum 15 zł, od 8,40 już tutaj macie jakieś giveawaye, ale zachęcam do wpłaty minimum 15 zł, żeby załapać się na wszystkie giveawaye. Mamy skiny, mamy 4 skiny po ponad 600, także jest o co walczyć, jest naprawdę o co walczyć, łącznie koło 4000 do wygrania. I słuchajcie, dzisiaj mamy nowe skrzynki, znaczy one pewnie już są parę dni, ale dopiero zobaczyłem, że doszły nam skrzynki drużyny Mongolz, Mongols, czy też kurwa, nie wiem, Mongoły. W każdym razie mamy ich skrzynki i tutaj mamy skrzynkę taką ogólną, bo tu jeszcze będą skrzynki konkretnych zawodników. Z tego co widzę tutaj na tych konkretnych zawodnikach, tutaj jest jakiś taki cel do wypełnienia. Nie wiem, co on dokładnie da nam, ale spróbujemy go wypełnić na pewno. Też te skrzynki trochę kosztują, zobaczymy, czy oddadzą, bo jak nie oddadzą, to nie wiem, czy powypełniam te cele, ale zobaczymy. No mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. Dobra, nie ma co przedłużać, trzeba się brać za otwieranie. No i na razie tak średnio najeżdża, bym powiedział, 11 zł. Więc dużo nam to nie daje. No open again, spróbujemy. Ej, ja już gdzieś widziałem te skiny. Tu jest bardzo dużo skinów, ten Triator, Goldów, to się skądś powtarza. O, to nawet na plus wyszliśmy z tego SSG. P2000 mamy, 20 zł. No nie, no lipa, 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 lipa. Zaraz sobie popróbujemy te skrzynki konkretnych zawodników, bo one będą tańsze troszkę i będzie można się nimi bardziej pobawić. Mamy nawet Dragon Lorkę tu do wygrania. Tylko że nie stać mnie na Jestera. Dopiero na Jesterze, no właśnie, 8 koła Jester. Dopiero na Jesterze byłaby opcja, żeby ją w ogóle wygrać, tą Dragon Lorkę. Dobra, spróbujemy. Tutaj mamy te cele do wypełnienia, może to coś nam da dodatkowo. 36 zł, nawet na plus wyszedłem, ładnie. U, jest AWP Printstream tutaj do wygrania. Mała szansa, ale zawsze coś. Aha, bo to jakby się zalicza... Zaliczają się konkretne skiny. Czyli to nie jest tak, że po prostu... Aha, bo to chyba w ogóle chodzi o to, że po prostu to jest setup danego zawodnika, w sensie z jakimi skinami on gra i że mam zebrać wszystkie skiny, których on jakby używa. 6 dych, bardzo ładnie się udało. Nie wiem, tak mi się wydaje, bo Steal Their Look to by właśnie znaczyło. Kurde, znowu 6 dych. Dobra, ładnie. Ładnie, na razie na plus, na razie na plus. No ja się odkuliśmy z tej poprzedniej skrzynki.
Kolejny Glock by był? Nie, to ten sam, tylko w innym stanie. No czekajcie, zaraz może siądzie coś, co już było. Ten bizonik, tego bizonika jeszcze chyba nie było. No to bieda jest straszna akurat. Tego też chyba akurat nie było. Ale to P2000 to było. I teraz mamy 8 i mamy dalej 8, czyli to jest to, o czym mówiłem, czyli musimy zebrać te skinki, których jeszcze nie wylosowaliśmy. Dobra, no zaraz może popróbuję coś tam boostem ogarnąć, no ale tych rękawiczek czy tych innych rzeczy nie zbierzemy, bo mnie niestety na Jestera nie stać. Na booście marna szansa, że cokolwiek z tego dostanę. Jakaś tam jest, ale no minimalna. Uuu, faktycznie. Ładnie, ponad razy 2. Dobra, spróbujemy sobie boosta w takim razie. Może coś tutaj więcej nam dojdzie. No nie w tej skrzynce. No niestety, niedobrze, niedobrze, 2 złote. Niezbyt satysfakcjonujące. O, ale ta nowa będzie pierwszy raz chyba. Printstream przeleciał, no nie gadaj, że o jeden przeleciał Printstream. O, w ogóle 4% na niego są. No dwie stówy to dwie stówy, no piechotą nie chodzi, tak? No nie, no kurwa, same gówno się losuje, chociaż ten redline by się mógł wylosować. Kurwa, 6% to się w ogóle nie losuje. No nie, no lipa, lipa. O, redline, redline, stój, kurwa, no. No i nie stoi, no. Nie stoi, ta Printstream tam się jeszcze świeci, że tak powiem. No ale lipa na razie. Ja kurwa cały hajs już przejebałem na tą skrzynkę. Chuj, najwyżej, no nie wiem. No nic nie leci. Dobra, spróbujemy jeszcze następną w takim razie, bo już cały hajs przejebałem. O, tu jest fajnie, ej, fajne te skiny tutaj są. Znaczy te tanie to są chujowe, ale te drogie są fajne. Kurwa, 30% jest na to Mount Fuji. To będzie co chwila leciało. O, ale minimal wear 54 zł, ładnie. Jak będzie w dobrych stanach leciało. Ej, Battle Scar też na plus? Kurde, 30% i 32 zł, a skrzynka 22? Ty to jak to tak się będzie co chwila losować, to skrzynka się opłaca. Bez kitu. Czyżby nowa meta? Też na plus. No prawie, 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 prawie. No tu będzie minusik i to dosyć spory. Pytanie, czy to się opłaca? Podejrzewam, że nie. Ale można mieć marzenia, można mieć marzenia, no. No nie, no ale tu na razie nic innego nie leci. Same te szare skiny i ten MP9, nie? Nic poza tym tutaj nawet nie widać za bardzo. Więc też pewnie by się przydało boosta tu odpalić. Tylko że mnie na to nie stać. To jest ten jeden zasadniczy problem. Desert DD Pad, no nie, no. Skiny po 10 groszy chłop tutaj ma w skrzynce. A i tak, i tak tych celów nie wypełnimy, nie jestem w stanie sprawdzić, co to da. Jeżeli w ogóle coś to daje, bo musiałbym Jestera odpalić. Dobra, ostatnia skrzynka. No niestety, przestały nawet te MP9 dropić, więc jestem trochę w dupę. Tutaj też na minus 29 zł. No, coś tam, coś tam.
Ale fajny jest ten Butterfly. No ale jego też dzisiaj nie dropnę. Tutaj co dalej mają chłopaki? To jest 10 skinów? Ale Doppler Rabi jest ładny, jest kurwa. I ten Wild Lotus. Ej, nie widziałem tego kałacha. On kosztuje 100 koła, ja pierdolę. Ale drogi. Dawno nie widziałem tego kałacha. I tu Black Lotus. No ładnie, ładnie, ładnie. Tu za 3 dyszki takie skiny, kurwa, tylko pewnie nikt nigdy, kurwa, tego nie wydropił, nie? To jest najlepsze. No ale świecić się świeci, nie? W Jesterze może komuś poleciał. Znaczy na pewno komuś poleciał w Jesterze, bo tutaj na buście już i tak są zwiększone szanse na to wszystko. To jest po 10% na takie rzeczy, tylko że skrzynka kosztuje 21 koła, nie? Więc kurwa, no nie mój budżet dzisiaj, nie mój dzisiejszy budżet niestety, może kiedyś. Dobra. No niestety, no na razie te skrzynki nie oddały, może kiedyś do tego wrócę, ale trzeba się odkuć. Trzeba się odkuć, więc walimy skrzynki naklejkowe na Underdogu, na 3 Create. W Jesterkach oczywiście klasycznie, jak żeby inaczej mogłoby być. I lecimy z tematem. Uuu, naklejka ze 150 dropnęła dla bota. Jak ja to wygram, o kurwa, na razie się nie zapowiada, żebym wygrał, ale może się uda? Może się uda? Kurwa mać, no. 410 zł, kurwa, było do wyciągnięcia z bitwy za 8 dych. Ja pierdolę. Dobra, trzeba tu wyciągnąć cały hajsik, który gdzieś tam mam. 40, ej, dobra, fajnie, jedna gwiazdka dropnęła, 45 zł. Dobra, tu więcej nie mam. No dobra, no to trzeba co? Trzeba jeszcze raz, nie? Tutaj jesterek i tutaj jesterek. Kurwa, nie stać mnie na to. No dobra, no to low case jesterze? Nie, dawaj elementala. Dobra, add cases na 3 w standardzie. I próbujemy coś tutaj podziałać. Mamy nawet ziomka. O, mamy nawet dwóch ziomków, nawet z botami nie muszę grać w końcu. O kurwa, no to niedobrze. A nie, dobra, tylko 15 zł, to jeszcze pół biedy. No tutaj kurwa bez szału, ostatnia szansa na cokolwiek i chuj. I chuj, niestety. Ale gościu wygrał 3 dychy, a bitwa za 5 dych, to chujową bitwę skleiłem. No ale tak się zdarza, nie? Nawet najlepszym się tak zdarza. O kurwa, nawet mnie nie stać na boosta. I gówno, jak zwykle P2000. Łe, nawet na plus. Mogłem w buście otworzyć od razu. No ale jestem głupi. A nie, nie mogłem, bo mnie nie było stać. O, teraz mogę. No i Galilek. Dobra widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, że tutaj kodzik gruby daje wam 10% bonusu do ładowania, 2 zł 10 groszy na start i te zajebiste skinki do wygrania. Nie wiem, czy ktoś ma kurwa tyle skinów w giveawayu, a u mnie są. Także grajcie, wygrywajcie, powodzenia wam życzę. Elo!